Ho, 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 witam wszystkich serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku świątecznym przygotowałem dla Was coś fajnego. Jeszcze chciałbym tak w skrócie podziękować Wam za wsparcie tego kanału. Jest mi niezmiernie miło, daje mi to wielkiego kopa do dalszego działania. A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak trenować tracking, czyli tak zwane śledzenie danego punktu. Dzięki temu będziecie mogli zwiększyć swoją precyzję w grze oraz pokażę Ci mechaniki poruszania się w Warzone, dzięki którym będziesz zwyciężać więcej swoich pojedynków bezpośrednich. A na sam koniec, dla osób, które grają na PC-tach, zamieszczę tutaj małą solucję, jak zmniejszyć opóźnienie w swoim padzie. Bez przedłużania lecimy z tym tematem. Zanim przejdziemy do tego, co chcę Wam pokazać, chciałbym Was poinformować, że do tego niestety, ale potrzebujecie pełnej wersji gry Modern Warfare 3. Niemniej jednak uważam, że też możecie trenować sobie na Black Opsie 6, zależy jaką wersję Call of Duty posiadacie. Ja posiadam Game Passa Ultimate, który pozwala mi grać wszystkie wersje dostępne Call of Duty. Jeżeli mam być szczery, też Wam polecam, jest to dobre rozwiązanie, bo mogę włączać sobie wszelakie mapy treningowe. Ale przejdźmy już do tego, co chcę Wam pokazać. Na sam początek stworzymy sobie sesję treningową z botami. Ma ona na celu polepszenie Waszych umiejętności śledzenia danego punktu, dlatego czas to sprawdzić i pokazać Wam, jak to działa. Wchodzimy sobie w ustawienia gry, wybieramy sobie mapę, na której będziemy prowadzić ten trening, a wybierzemy sobie Quarry, dlatego że to jest jedyna z najlepszych według mnie map do realizowania tego treningu. Zresztą zobaczycie sami, wychodzimy z tego i jeszcze jedna najważniejsza rzecz, dodajemy sobie boty tutaj do własnej drużyny i dodajemy sobie ich powiedzmy 7 i zmieniamy poziom ich trudności, żeby bardziej się poruszali. Akceptujemy i widzimy się za chwilę już na polu bitwy. Ok, słuchajcie, jesteśmy już na Quarry. Teraz najważniejszą rzeczą, którą musicie zrobić, to zająć sobie odpowiednie miejsce. Sugerowałbym gdzieś wysoko. I jak już widzicie, boty są też załadowane i trening będzie polegał na tym, że będziemy śledzić botów, a dokładniej kółeczka, które są nad ich głowami. Więc na przykład tego będziemy sobie tu śledzić dla przykładu. I tak podążamy cały czas za danym punktem i ćwiczymy sobie właśnie celność. Jak już opanowaliście ten temat z jednym punktem śledzenia, to wtedy możecie sobie ten trening utrudnić i możecie śledzić sobie już więcej punktów.
Jak na przykładzie. Warto też wtedy dodać sobie więcej botów, bo jak będziecie mieć więcej botów, no to wtedy będzie o wiele trudniej. Rzecz jasna. No i tak wygląda ten trening. Śledzenie na daleki dystans mamy już opanowany. Także przyszedł czas, żeby pokazać Wam śledzenie danego punktu, oczywiście na krótki dystans. Jesteśmy tutaj na mapie Vista. Naszym celem tutaj na tym treningu będzie znalezienie bota sobie. Już znaleźliśmy bocika i będziemy do niego sobie tutaj mierzyć i go śledzić. I tak działa właśnie ten trening. Biegniemy sobie za nim, śledzimy go, oczywiście staramy się oddalać, doganiać go i też celować tym białym celownikiem. To jest też bardzo istotne, żebyśmy używali sobie tutaj na zmianę przycelowanie, oddalenie i białym celownikiem też staramy się na jego plecach ten celownik utrzymać. Przybliżamy, staramy się ten celownik utrzymać, przybliżamy, śledzimy sobie go cały czas, doganiamy. No i tak działa trening na śledzenie targetu, trackingu, że tak powiem, na blisko. Skoro trackowanie mamy już za sobą, nie pozostało mi nic innego, jak zademonstrować Wam techniki poruszania się w Call of Duty. Pierwszą metodą, jakże bardzo powszechną, jest slide cancel. Chyba każdy lepszy gracz używa właśnie slide cancela. Warto jednak tutaj dla osób początkujących pokazać mniej więcej, jak to się robi. Nie jest to nic bardzo skomplikowanego. Jedyną rzeczą, którą musimy zrobić podczas wykonywania tego movementu, jest włączenie sprintu taktycznego, czyli coś takiego musimy włączyć, żeby wykonać oczywiście ten slide cancel. Ustawienia do kontrolera możecie sobie skopiować z jednych z moich odcinków na moim kanale. Tam jest ustawienie sprintu taktycznego na automatyczne, warto sobie to włączyć. I robimy to w sposób bardzo prosty. Biegniemy do przodu, dusimy kółko i tyle. Biegniemy do przodu, kółko i tyle. I to jest slide cancel. Nic bardziej trudnego w tym nie ma. Czas przyszedł na dropshota. Jest to metoda bardzo prosta. Wystarczy się tylko położyć przed przeciwnikiem i przymierzyć. Coś takiego. Stajemy, przybliżamy, stajemy. I musicie pamiętać też, że przeciwnik, który tak stoi w tym momencie, musi analogiem prawym, który jest odpowiedzialny za celowanie, zjechać po prostu w dół i przycelować, żeby was zabić. A wy w tym czasie po prostu go miażdżycie. Techniką, którą warto jeszcze znać, jest snake'owanie. Używamy ją w momencie, kiedy ktoś do nas strzela i chcemy zweryfikować, gdzie się znajduje, żeby po prostu nie dostać od razu hitboxa w łeb, to po prostu, że tak powiem, robimy coś takiego, już wam pokazuję.
Staramy się po prostu zaglądać mniej więcej. Można to robić jeszcze w bardziej szybszy sposób. Niestety ja mam drewniane, że tak powiem, paluchy, ale idzie to zrobić o wiele szybciej. Widziałem, że niektóre osoby robią to znacznie szybciej. I to jest właśnie snake'owanie, bardzo przydatna rzecz. Również polecam używać to w swojej grze. I na sam koniec jump shot. Tego chyba tłumaczyć nie trzeba, po prostu przed krawędzią skaczemy i nic więcej. I nie jest to trudne do wykonania, więc warto tego używać. Pamiętajcie, żeby wykorzystywać te techniki, bo one naprawdę wam się przydadzą w waszym gameplayu. Tutaj jeszcze dodając do tego slide cancela, dodam jeszcze, że jak robicie już tego slide cancela, to róbcie przed krawędzią i jak już wjeżdżacie, to po prostu miażdżycie typa i tyle. Wiecie już, jak śledzić przeciwnika i polepszać swoją celność wraz z movementem, to teraz przejdźmy do niespodzianki, czyli to, co wam obiecałem, zmniejszenia opóźnienia w swoim kontrolerze. Do zmniejszenia opóźnienia w waszych padach będzie potrzebny taki program jak Tidus BF. Dzięki niemu będziecie mogli emulować to i zmniejszyć te opóźnienie. Link będzie umieszczony w opisie, będziecie mogli bezpośrednio sobie to ściągnąć poprzez kliknięcie tutaj trzech kropeczek i naciśnięcie tego napisu. Jak już ściągnęliście sobie ten program, rozpakowujecie go, a następnie wchodzicie w folder drivers, a następnie odpalacie plik setup.exe. Po uruchomieniu tego wyskoczy Wam takie okienko i tutaj musicie spośród urządzeń wybrać swoje wszystkie, czyli all. I spośród tej listy szukamy swojego kontrolera. W moim przypadku jest on tutaj, DualSense Edge Wireless Controller. I następną rzeczą, którą musicie zrobić, to jest Install Service. Następnie tutaj sobie zaznaczacie 1000 Install Service. I tutaj będziecie mieć oznaczoną tą opcję, zaznaczacie ją Install Service, odłączacie pada od komputera, podpinacie go z powrotem i voilà, już macie zmienione opóźnienie. Ale jak już robię ten materiał, to pokażę Wam mniej więcej, jak to sprawdzić. Po instalacji DS4 Windows wyskoczy Wam takie oto okienko, w którym będziecie mieli zaznaczone Wasze połączenie kontrolera z PC-tem. Tutaj są do wyboru Wasze profile ustalone, to jest domyślny, ja mam swój, ale tutaj Wam pokażę, gdzie dokładnie sprawdzić te opóźnienie. Musimy przycisnąć sobie na Edit. W każdym profilu tak samo się sprawdza i wchodzimy sobie w trzecią zakładkę i tutaj mamy swój input lag, tak zwane opóźnienie kontrolera.
I na sam koniec bardzo serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału i za to, że jesteście ze mną i mnie wspieracie. Życzę Wam teraz zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, ciepła, radości, oczywiście dużo uśmiechu i wszystkiego, co można sobie zapragnąć na te święta od Bonkiego TTV. Trzymajcie się ciepło i bogatego gwiazdorka. Siema!